Hej, witajcie na kanale Basia w ketozie, z tej strony oczywiście Basia. Dzisiaj jest bardzo szybki dzień, bo jestem bardzo zabiegana, muszę wszystko szybko nagrać, lecieć jeszcze zmontować tak, żeby na 15 ze wszystkim zdążyć, ale na szczęście mamy weekend, więc znowu dam radę ogarnąć. No i trochę mi smutno, bo zostało nam jeszcze w sumie 6 dni razem i później kończy się daily. Zobaczymy, co będzie później. Kochani, dzisiaj Wam zaprezentuję bardzo szybkie śniadanie, ze względu na to, że w sumie u mnie już jest teraz godzina 13 i ja w dalszym ciągu jeszcze nic nie zjadłam, chociaż biegałam po sklepach od rana, więc szybkie śniadanie. Podkradłam w sumie przepis od Ona Ciągle Gotuje, więc zapraszam oczywiście też do niej zobaczyć, jak ona to zaprezentowała. Będzie to omlet, królewski omlet, przez dziewczyny został tak nazwany, więc do całości są potrzebne tylko 2 jajka, trochę soli, u mnie jest to jak standardowo, jak zawsze sól himalajska i troszkę masła klarowanego. Dziewczyny tam podawały bodajże 10 gram. Ja nie wiem, zobaczę, ile mi to wyjdzie na patelnię. Więc tak, rzecz bajecznie prosta, więc włączamy gaz pod patelnią. Wrzucamy sobie tam masło klarowane, żeby nam się rozpuściło. Na bardzo małym ogniu na razie, bo musimy jeszcze rozdzielić sobie białka od żółtek, więc na odwrót muszę zrobić. Tutaj sobie wbiję najpierw białko, tutaj żółteczko i zrobimy to samo. I moi kochani, ubijamy sobie najpierw białka z odrobiną soli i od razu sobie też dodam troszkę soli do żółtek i ubijamy na pianeczkę. Ok, i ubijamy żółtka. Nasze żółteczka wylewamy na patelnię i na to nasze żółtko wykładamy białko. Przykrywamy i czekamy, aż przestanie się lepić. Kiedy nasza pianka na górze już się prawie nie lepi, wtedy wiemy, że mamy gotowy omlet, więc możemy go sobie ściągnąć. Ja będę go sobie brała tak jak Kasia, ona ciągle gotuje najpierw na jeden talerz. Kasia go przekroiła i takie kawałeczki razem ze sobą łączyła na innym talerzu. Zrobimy to po prostu siup. O, ten wyszedł dużo lepiej, tylko teraz go jeszcze przełożyć. Kochani, i to jest taki puszysty omlecik. Mi się bardzo spodobał, wygląda ciekawie. A tutaj was, co dodacie do niego, ogranicza was tylko i wyłącznie wyobraźnia. Już nic więcej. Możecie dodać borówki, możecie dodać masło orzechowe, możecie zrobić go na słodko, możecie go zrobić na słono, możecie dodać kakao. Wszystko, wszystko, czego chcecie. Także już Wam pokazuję, jak wygląda i do zobaczenia jutro o 15. Jeżeli tego typu filmy Wam się podobają, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki, trzymajcie się cieplutko, pa pa.